The wolf has been linked to more than a dozen bombings in the last decade.
Wolf jest podejrzany o dwanaście zamachów w ciągu ostatniej dekady.
What's the damage?
Jakie straty?
Two dozen injured, nine dead, a nurse and her little boy.
dwadzieścia cztery osoby ranne, dziewięć nie żyje, w tym mały chłopiec.
We have a civilian who says he saw the wolf.
Ten facet twierdzi, że widział wilka.
Get a good look at him?
Widział go pan? Rozmawialiśmy.
The wolf is back in Colombia, but you cannot take the law into your own hands.
Wrócił do Kolumbii, ale nie może pan działać na własną rękę.
Thanks for your advice.
Dzięki za radę.
From the jungles of Colombia Where do you think of this place?
Z kolumbijskiej dżungli.
Don't even look at those guys unless you think to the streets of Washington.
Zwariowałeś? Jeśli go zobaczysz, zabij. Po ulice Waszyngtonu.
We're pursuing leads as to his whereabouts.
Mężczyzna z teczką? To on. Pomóżcie mi.
No one can stop a killer.
Nikt nie powstrzyma mordercy poza kimś, kto widział jego twarz.
The man who knows his face. No! What's the difference between you and I?
Czym my się od siebie różnimy?
The difference is, I'm just gonna kill you.
Tym, że ja zabiję tylko ciebie.
From the director of The Fugitive,
Dzieło reżysera filmu Ścigany.
Arnold Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger. Na własną rękę.
Collateral Damage.
Wkrótce na kasetach wideo i płytach D V D.